Mamy plata na dzień dobry. Pawciu, dziękuję. Tommy Tower 5 by Pawciu. Przedstawiam piątą odsłonę Tommy Tower dla juniorskiego, a także dla gentlera. Playtest by Light Violet. Good luck. Can't wait. Dawno nie grałem plata od widzów. O! To wziąłem, umarłem. <laughs> Polska flaga, idę się z nią utopić. <laughs> Dobra, monetę mam. E? A, tędy. Okej. Okej. Nie, no niewidzialne bloki. Pawciu! Pawciu! Czemu mi to robisz? Why you do this? My friend, please. Nie no, no jak już są, to absolutnie nie będę unikał ich przechodzenia. Spokojnie, Pawciu, nie musisz mi pokazywać, gdzie iść. Okej, to ma sens. Jak to złapać? Ho. Trzeba idealnie pomiędzy, co? Jest tu jakieś miejsce właśnie. Okej. Okej. Dobra, szkoda by było nie złapać monet na tym levelu. Matka, jak ja się cieszę, że tu jest inna muzyka niż takie typowe dubstepy. I normalnie wejście w GD w tym tygodniu to jest jakieś mistrzostwo świata, Pawciu. Dziękuję ci za to wejście w GD w tym tygodniu. Dzięki temu będę dobrze nastrojony do grania w GD. Też na jutrzejszym streamie. Ale też potencjalnie w następnej mapie, chociaż to... What? Aha! Okej. Nice. Nice. Ej, jaka dobra mapa, naprawdę. Jest przy okazji taka... O nie! Nie wziąłem monety, kordi debilu! Nie cofnę się teraz. Czy ten kolec da się tutaj zahaczyć, czy nie? Nie, no dobra, chciałem być sprytny, ale chyba się nie da. Nie ma needle jumpów. No spodziewam się też, to jest poziom dla juniorskiego, więc musi być łatwy. Lawa będzie mnie gonić. <laughs> Jak w tym z ikonami. A tam nie skończyłem, kurde, tej wersji z lawą. Szybciej! Szybciej! <laughs> Szybciej! Help! <laughs> Nie! O! Tędy, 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 tędy. Dobra. Na szczęście nie jest jakoś super trudno jeszcze. Jump, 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 jump. Jestem! Go up! Go up! Go up!
O nie! <laughs> Nie zauważyłem, dobra, okej, ale już nie umieram chyba. Lawa mnie nie goni. Chyba. Czy goni? Okej. Okay. Ale spróbuję złapać te monety. Chcę. Nie zależy mi do końca na samym fakcie złapania monety, tylko na challenge'u wynikającym z jej złapania. Znaczy, z próby jej złapania. Spam, kinda. Okej. Ale się wywaliłem głupio. No. <laughs> Chciałem to zrobić ostrożnie. Almost there. Spam challenge. Uuuu. Huh? O, ledwo. <laughs> Co prawda to nie był absolutnie mój top, jeśli chodzi o spamowanie. Bo... O fuck. Bo używałem kciuka. Kciukiem robię to dużo wolniej niż palcem wskazującym. Dorwana. Okej. Wii! O, ale fajne dedykacje. Ej, a da się tutaj dawać takie, tak jakby, bo tu są ten, a można by jeszcze kostki tych ludzi podawać tutaj w tych miejscach, tak jak właśnie na tej mapie. No mega fajne te kafelki. Marshall, Mr. Nexus, Rafixio, Dasher, Matelek, Celtics, Menek, Dajcie mi Dash, Hypno, Medium Kebab, Chopin, Drakon, Zolker, Light Violet. Dobra, walić tę monetę. Ona jest łatwa do złapania, ale się cofnę z progresem. Level made by Pawciu 4 Juniorski and GENtl3r. No i nie złapałem tych monet. No nie złapałem ich. Sorry, Pawciu. Ale starałem się. Złapałem większość. Dwie z tych pięciu, których nie mam, to są te, których mi się po prostu nie chciało powtarzać, bo i tak wiedziałem, że nie mam wszystkich. Więc nie złapałem na dobrą sprawę trzech, z tego jednej nie złapałem, bo ona by mnie cofnęła w progresie, a i tak nie miało to znaczenia, więc <laughs> dwóch monet nie złapałem. Bo jestem głupi. Mega fajnie, że dokończyłeś tę mapę. I mamy, uwaga, Phoenix. A Phoenixa możecie kojarzyć z pierwszego odcinka mojej serii z mapami widzów. Zobaczmy, jaki przeszedł glow up i przede wszystkim trzymajmy kciuki za rejta dla naszych panów. Dzięki. Cały nasz stream, cały Discord liczy na rejcik.
Ja.
Go Crazy Cheeseburger. Paulinka też liczy na rating.
Odejdź! Odejdź, szatanie!
Wejdźmy do Phoenixa. O. Teraz wejdźmy do Phoenixa. Jak ja lubię tę piosenkę.
Ja ciebie, kochanie, mógłbym posadzić do tego levela, szczerze. Wiem. <laughs> Nie zrobię ci tego. From the ashes. Za donata? Mega fajnie to wszystko teraz miga. Ej, co tu się dzieje? Nie do końca pamiętam, jak wcześniej wyglądał ten Phoenix, ale na pewno nie tak. <laughs> A co, jak to mam zrobić? Jak to tak? Ło, naprawdę, ten level już taki jest pełny. W sensie nie widzę tutaj żadnych niedociągnięć. Ten level jest dokładnie taki, jak powinien być. Przepraszam, że ginę, ale jakby ginę, bo się rozglądam bardziej po tym levelu. Staram się przynajmniej. Phoenix, you raise like a firebird. Rise from the ashes. Oj, to jest kolejny level w stylu showcase'owym, bym powiedział. W sensie, że włączasz go trochę, możesz się dzięki niemu... O! Zginąłem. Możesz się dzięki niemu dowiedzieć i potestować sobie wszystkie te tryby podstawowe, które w platformówkach występują. To ma sens. Tylko nie zgiń. No i zginąłem, ups. Mam nadzieję, że nie straciłem tego jednorazowe są te checkpointy. Pewnie ta moneta mi się cofnęła, co? Szlak. Dyskoteka. Co? Dyskoteka gra. Ło, ło, ło. Nice. A ten kolec podstępny bym go złapał. Kolec orkiestry. <laughs> I co mam tu zrobić? Jak mam to zrobić? Nie wiem, jak miałem to zrobić, ale zrobiłem. Nie zaliczyło mi się. God damn it. O, jak fajnie skaczecie tu. Straciłeś drugi raz, przechodź. God damn it.
Ej, ale teraz ten level wygląda fajnie. A tu jeszcze małe sprostowanie, bo na moment jak oglądacie ten odcinek, to Phoenix już rejta dostał. Proszę bardzo, 6 księżyców. Bardzo, bardzo mi miło, gratuluję panowie, mam nadzieję, że trzymaliście kciuki przez cały ten fragment, który obejrzeliście. Lecimy dalej. Zagramy oczywiście Rafiksio w tę mapę. Szkoda by było w nią nie zagrać. Genventure by Rafiksio, mapa szykowana, z tego co wiem, całkiem długo. Bo <laughs> napisał wręcz w opisie, poddaję się z tym czymś. High object count, to lubimy. Na dzień dobry, dobra informacja. Polish language. O poziomie. Jest długi, dobrze. Brak checkpoints, świetnie. 5 HP, ale mam fajną rączkę trzymającą pochodnie. Butelka daje ci 1 HP. Tylko jeden, okej. To dobra ciekawostka. Możesz znaleźć miksturę leczenia na tym świecie. Great. Powodzenia. What? What? A mam jakieś życie? A skąd mam wiedzieć, kiedy umarłem, a kiedy? W sensie, mam jakiś licznik HP? Nie widzę licznika HP. Powinienem go widzieć? 1 points. 5 HP. O Jezu, nie zauważyłem go. Ale lipa. Nie wiem, po co mi ten hajs, ale go zbiorę. Fajnie, że zrobiłeś język polski. Wiem, że tu pewnie nie ma zbyt dużo napisów, ale dobrze, że jest. Nie wiem, czy będę zbierał... Kurde mol, no poukrywane są te dziady. Nie wiem, czy będę zbierał te punkty, bo to za każdym razem wracanie kilka razy jest bez sensu. Nie wiem, czy one coś dają. Może są dwa zakończenia na przykład. Może będzie sklep, w którym będę mógł sobie kupić potkę za punkty. <laughs> Dobra, żyję. I mam punkcik. Okej. Okay. Śmiesznie. Got it. Jest i punkcik. Bardzo mi się podoba to deko. Nie dość, że jest takie lekko średniowieczne, to jest jeszcze zimowe. Rafiksio się postarał, żebym wyszedł uśmiechnięty z tego poziomu, ewidentnie. Aha. Powiedziałem to, po czym wszedłem na lód. Genialnie. Tego potrzebowałem do szczęścia właśnie. God damn it. God damn it. Dobra, nie potrzebuję tej monety. Okej, czyli jest sklep po życie. Great. Open the gates! Fuck.
O! <laughs> Dobra, mamy full HP, jest dobrze. Wcześniej miałem 2, także jest duży postęp. A to kto? Hello Sigma. <laughs> Hello Sigma. I'm just an NPC, okay? Okay. Haha, tyrolka. Ty, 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 ty. O, potka. Nie wiem, nie potrzebuję tej potki jeszcze. Mr. Robo. Dobra, wracam po potkę. Dwa życia straciłem. No co za głupek ze mnie, nie wierzę. Wolę z tej strony. To jest mniej straszne. O. Common chest. Yeah. Points! I love my points. Dobra. Mam chyba 4 życia, więc to nie jest źle. Welcome, player. You had to come a long way to get here. But remember that this is just the beginning. A w ogóle zmieniłem się z powrotem w Cuba, nawet nie zauważyłem. Co GG? What? <laughs> Dobry troll. Bruh, I said that it is just the beginning. <laughs> I love it. What? Książkę mam. Okej. Dobra, teraz jak się bije przeciwników. Czemu Pawciu tam lata? Czemu trafić w Pawcia? Co ty mówisz? Ja mam tak latać jak głupek?
Jak się poddasz monotonii, to popełnisz błąd. To jest prawdziwy boss tej walki. Pojedynek z monotonią.
One eternity later.
No i oczywiście trzeba liczyć też, że nie trafię raz albo dwa, więc też to swoje robi. Ale przynajmniej wtedy się coś dzieje, jest jakaś ekscytacja. Jakieś zakręty na tej prostej drodze do zwycięstwa. Odliczamy. 10, 9, 8, odliczajcie ze mną. 7, 6, 5, 4, 3, 2, oj, nie trafiłem. 1. Giń! Nie! Nie trafiłem, Pawcia. Giń! Bye! Chapter 2, dotknij trawy. <laughs> O matko, to nie jest koniec tej gry po tym długim bossie? Przecież jak ja tu umrę, to już nie wrócę. Dobra, Throat of the World mnie nauczył akurat grać takie skoki. Takie już nie! Cię spada na kolec. Rafiksiu, co ty narobiłeś? Nie! Rafiksiu, co ty narobiłeś? Co się dzieje z tłem? Co? Jesus, jestem, dobra. I got it. Nie! Spadłem. <laughs> Robię tryb ten robię tryb. Nawet nie ma takiej opcji, że jeszcze raz zabiję Pawcia. O nie! Kurde! Nauczyłem się. O, no i o to chodzi. A, tu jest schodek. Okej. Nie wiedziałem, że to wygląda jak, tak szczerze, ten schodek wygląda jak tło. Jest w kolorze tła. A takie skoki nie są dla mnie jakieś szczególnie problematyczne. Szczególnie pod Throat of the World to już raczej jestem na chillku z nimi. Dobra, wróciłem. No jak to jak? No, wbiegłem, to jestem. Rafik! O.
A to już? Byłem bliżej niż myślałem, że będę. Zupełnie szczerze, byłem bliżej niż myślałem, że będę. No i lecimy. Kolejna mapka. Ackerman's Legacy by Astrality Angel. Osoba odpowiedzialna za takie mapy jak Grand Arena Showdown, Great Arena Showdown, które miałem okazję przy was ogrywać. Dostałem bezpośrednio od niego w ogóle ID na czacie, więc absolutnie jestem ukontentowany tym faktem. To jest nawiązanie do... Jesus, nie załapałem tego. To jest do Attack on Titan, Shingeki no Kyojin. Lećmy z tym cyrkiem. Las Wielkich Drzew to jest miejsce z Attack on Titan. W sensie dosłownie taka była nazwa. Gear. Wow! Eren Yeager!
俺の名はエレン・イェーガー。
Gdzie to jest? Click on the boss to damage him. What? Aha, to jest trzeba przeładowywać, rozumiem. Mhm. On się leczy? Great. I love it. A! Reloading, zapomniałem. Matko. Mikasa to ze mnie żadna, ale może chociaż Levi. <laughs> Ale sztos. Uwielbiam walki z bossami, kocham walki z bossami. O, wow, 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 wow. Kind Reinforcement. O! A skóra tytanów potrafi być twarda jak diament. God damn it. Reload. Kolce. Nice. Tylko że ja się nie leczę, to jest problem. No. No dziabnij go. O! Tak blisko. Nowy atak. Nowy atak. O, god damn, to było blisko. Jeszcze. Giń.
Co to za atak spawacza? O! Reload! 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 O! Kenny! Voila! Tak się bawię świetnie. Nawet nie patrzę na czat, sorry. Co to? Co to jest? Halo? God damn, to było ciężkie. Dostałem obrażenia. Znowu. Niedobrze. <laughs> Strasznie ciężko mu się teraz zadaje obrażenia, bo on robi od groma ataków, które są blisko niego. Nie! 2000! O! Zabiję cię! Zabiję cię! Zabiję go! Zabiję go, słuchajcie. Ej, ale to jest niesamowite, jak długo mogę grać. No bo nie wiem, ile ja już tu mam minut, ale dużo w każdym razie. I się w ogóle nie męczę. W sensie nie mam takiego, o Jezu, mógłbym wreszcie to skończyć. Mam tylko taką myśl ze względu na was, tak szczerze. A ja mogę sobie grać, ja nie staram się tutaj robić jakichś wyjątkowo dobrych wyników podświadomie. Ja wiem, że podświadomie po prostu się dobrze bawię.
No. Try harder, bitch.
Sasageyo, Sasageyo. <laughs> Boże, jaki to był dobry level, jak ja się świetnie bawiłem. Mam takie, ale zagrałem dobry level i to jest jeden z tych leveli. Po prostu bawiłem się przedobrze.